Dzień dobry Państwu, nazywam się Jerzy Karwelis. Chciałem Państwu polecić najnowsze wydanie tygodnika Do Rzeczy, zaczynając oczywiście od swojego artykułu okładkowego dotyczącego tego, w jaki sposób wielkie firmy farmaceutyczne wpływają na to, że musimy kupować ich produkty, chociaż nie do końca są przebadane. Rzadko zdarza się wskazywać na felieton wstępny redaktora naczelnego, ale tu chciałbym wskazać na to, co napisał redaktor Lisicki, jeśli chodzi o kwestie związane z wolnością wypowiedzi i innymi dyskusjami na temat tego, jakie są konsekwencje wojny rosyjsko-ukraińskiej. Tutaj redaktor naczelny cytował Orbana w pewnej debacie telewizyjnej. Teraz wylało się na niego wiadra różnych wątpliwości. Próbuję to wyklarować nie w sensie merytorycznym, dlatego że jest to pewien głos w dyskusji, który nie należy zabijać. Piotr Semka bardzo ciekawy tekst ma na temat tego, czy wolność jest jeszcze wartością w Europie. Nie jest to wyłącznie rozważanie aksjologiczne, ale raczej takie, w jaki sposób przez taki permisywizm Europa pozwala na to, żeby w końcu na jej kontynencie funkcjonowało takie państwo jak Rosja i wskazuje na to, że być może rzeczywiście zamieniliśmy wartości na pieniądze. Kamila Baranowska pisze o tym, co się ostatnio wydarzyło, znaczy usłyszeliśmy z offu poza mikrofonem, co o własnej roli w polityce sądzi Donald Tusk. Widać, że nie chce mu się iść do tej upiornej polityki i wszyscy się zastanawiają, dlaczego jednak to robi, skoro tak bardzo się z nią męczy. Jest o kryzysie Kościoła Polskiego bardzo dobry artykuł na temat tego, w jaki sposób z niego można by było wyjść, bo co do tego, że taki kryzys istnieje, nie ma już większych wątpliwości. Jest oprócz tego bardzo dużo mniejszych form w całej plejady publicystów Do Rzeczy, również mój tekst dotyczący long covida. No i chciałem powiedzieć, że jeżeli to jest sezon ogórkowy, to boję się wracać po wakacjach do normalnej rzeczywistości. Dziękuję Państwu i jeszcze raz polecam lekturę najnowszego tygodnika Do Rzeczy.